Rekonstrukcja jest niezbędna. Zgadzam się. Uważam, że to jest najlepszy moment. Mamy prawie dwa lata. Wiemy, co się udało, a co się nie udało. Kto pracuje, a kto udaje, że pracuje. Może nie udaje, że pracuje, ale mu nie wychodzi. Mam też wrażenie także, że rząd ze względu na swoją wielkość jest trudnym takim organizmem do takiego sprawnego zarządzania, więc postulat jego odchudzenia jest absolutnie niezbędny. Natomiast bardzo jestem zainteresowany zachowaniem koalicjantów. Wiem, że tej powagi generalnie rzecz biorąc nie brakuje, ale są ambicje, które muszą być powściągnięte dla dobra państwa.
Mhm. A kto przejawia takie ambicje? I czego one dotyczą, rzecz jasna?
No, proszę zwrócić uwagę, kto najostrzej wypowiadał się o e, rządzie czy o kampanii Rafała Trzaskowskiego.
Szymon Hołownia.
Najbardziej e, ostro wypowiadali się ci, którzy reprezentują ten obóz czy tą grupę, która uzyska najgorsze wyniki. Ja uważam, że z tego trzeba wyciągnąć wnioski, trzeba powściągnąć pewne ambicje, bo za dwa lata właśnie ci będą najbardziej poszkodowani. E, oczywiście e, mówię to bardzo ostrożnie e, i apeluję o powściągliwość w ocenach i skupienie się na pracy.